Idę wyciągnąć.
Ну, нахуй ты умирать, ты Ладно, ладно.
Thank you.
Здесь наслаждается моментом себя,
Jezu, on cały czas pierdoli do siebie, no co za zjeb, no.
<laughs>
Boże.
Kurde.
Na voice czacie, kurwa.
Inside. Outside,
No co ty gadasz? No nie mogę wejść na ten silo.
Cały czas pierdolam, ja nic nie słyszę, kurwa.
No nie mogę wejść na silo.
O Boże, o Boże. <laughs>
Chłopie. No nie mogę, no.
Dobra, leci shot, że Grażyna nie może wejść na silo.
O, jest, dobra.
One more, one more.
Жесть, ты топ.
Kurde, no, one more on blue. Blue box.
O kurwa, dostałem banie.
On z nożem leci na niego.
No.
Хорош, желтый.
Jasny gwint.
<laughs> Grażyna nie może wejść na silo. <laughs>